Cześć. Powróciłem ze zgrupowania narciarskiego w Wiśle. Było dobrze, ale jestem już na miejscu i zatęskniłem trochę za moim ośrodkiem szkolenia strzeleckiego, a szczególnie upodobałem sobie ostatnio strzelanie z łuku i właśnie dzisiaj chciałem taki trening doskonalący w strzelaniu z łuku y, przeprowadzić. Nie będę się rozwodził za dużo na temat dzisiejszego planu strzelań. Generalnie będę chciał strzelać na różnych odległościach, mniej więcej około dwudziestu metrów. Jak to wyjdzie, zobaczymy.
Kiedy jest mi źle, zawsze ta sama myśl.
Zaczynamy.
W głowie pojawia się starych historii bieg. Lubię wnikać w dół, słyszę swój własny śmiech.
Strzelanie w dół na jeziorko no, wymaga znacznej precyzji, bo nietrafienie w tarczę strzał skutkuje tym, że jest nie do odzyskania.
Czuję na skórze dreszcz, wszystko dziś o mnie było, minęło, to nic.
No w takim układzie spróbujmy strzelić w miarę, w miarę dobrze, celnie i nie stracić strzału.
Niewidzialna wciąż łączy nas nić. Słucham cię w radiu co tydzień, szukam ukrytych w eterze wiadomości, to nasz tajny szyk.
Okej. Myślę, że będzie dobrze.
Jadąc przed siebie bez celu, zawsze docieram do miejsca, w którym kiedyś było
No, dla mnie rewelacja. Już dawno takiego wyniku nie miałem. Może w jakiś tam sposób się zmobilizowałem, żeby strzały nie uciekły mi tutaj na bajoro. osiem na dwa.
rozrysowane.
Tutaj warunki terenowe pozwalają na strzelanie na różnym dystansie i będę to robił z różnych miejsc, wykonywać strzelania i mam nadzieję, że to będą strzelania w miarę efektowne.
Stan pamięci nadal trwa.
No to co? Zaczynamy.
Było, minęło, to nic. Tamta iskra wciąż będzie się tlić.
Jak widać, słoneczko operuje. Próbuję schować się trochę za drzewami, żeby lepiej wycelować.
Słucham cię w radiu co tydzień, szukam ukrytych w eterze wiadomości.
I to tak wygląda, jak słońce w oczy świeci. No niestety strzał poszedł górą.
Jadąc przed siebie bez celu, zawsze docieram do miejsca, w którym Kiedyś było dobrze mi.
No, nieźle. Jestem na nowym stanowisku. Trochę tutaj dużo drzew połamanych, ale na szczęście widać tarczę, do której będziemy strzelać. Jest ok.
Jeszcze kiedy jest mi źle, zawsze ta sama myśl w głowie pojawia się starych historii bieg. Lubię wnikać w dół, słyszę swój własny śmiech. Czuję na skórze dreszcz, wszystko dziś o mnie.
Kolejne stanowisko. Tym razem cel został przesunięty o dziesięć metrów w lewą stronę.
Było, minęło, to nic. Niewidzialna wciąż łączy nas nić. Słucham cię w radiu co tydzień, szukam ukrytych w eterze wiadomości, to nasz tajny szyk.
Kolejne stanowisko. Kolejny cel.
Jadąc przed siebie bez celu, zawsze docieram do miejsca, w którym kiedyś było dobrze mi. Wodzę palcem znów po jednej z naszych map.
No, wyszło jak wyszło. Trudno.
Rozrysowany plan mieliśmy zdobyć świat.
Zakończyłem trening. No, jak widzieliście, było nieźle. Muszę powiedzieć, że pomimo zakupu łuku Cobra w cenie budżetowej, naprawdę sprawdza się i daje dużo satysfakcji.
Tylko na myśl, kto jeśli to nie my? Zbyt idealny stan w pamięci nadal trwa.
Nie wiem, czyście zauważyli na pewien moment podczas strzelania, mianowicie popełniłem taki szkolny błąd, no, który zemścił się okrutnie.
To nic,
Mianowicie,
tamta iskra wciąż będzie się tlić.
nie ukrywam, chciałem się trochę popisać i zacząłem strzelać zbyt szybko. Nie zwróciłem uwagi na to, że spust jest bardzo czuły.
Słucham cię w radiu co tydzień, szukam ukrytych w eterze wiadomości, to nasz
I w czasie naciągania łuku dotknąłem tej dźwigni i to spowodowało, że zostałem uderzony ręką tu w twarz.
jadąc przed siebie.
Na szczęście nic poważnego się nie stało, poza tym, że troszeczkę wargę rozciąłem, ale ogólnie przeżyłem. To na razie. Cześć.